Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Pamiętam jak dziś, gdy w 2005 roku zasiadłem do pierwszego odcinka serialu animowanego Ben 10, opowiadającego o przygodach zwykłego chłopaka, który wszedł w posiadanie niesamowitej technologii, która odmieniła jego życie. W dzisiejszym filmie chciałem opowiedzieć wam o sile i umiejętnościach Bena, który poprzez błyskawiczną zmianę swojego kodu genetycznego miał możliwość transformowania się w obce gatunki z różnych zakątków ogromnego wszechświata. Taką możliwość dawała mu kosmiczna technologia, w której posiadanie wszedł podczas wakacji, które spędzał ze swoim dziadkiem Maxem i kuzynką Gwen. Podczas wędrówki przez las natknął się na dziwną kapsułę, która zawierała w sobie prototyp Omnitrixa, potężnego urządzenia, które po zbliżeniu przyczepiło się do jego nadgarstka. W momencie, gdy zaskoczony próbował to usunąć, odkrył, że za jego pomocą może zamieniać się w różne stworzenia, wśród których było wiele potężnych istot. W trakcie wielu lat obcowania z tą technologią oprócz prototypu nosił również pełnoprawnego Omnitrixa, a także nieco odmiennego Ultimatrixa. Początkowo mógł operować bazą 10 transformacji, jednak podczas kolejnych starć z różnymi kosmitami Omnitrix dodawał do swojej bazy kolejne próbki DNA, rozwijając możliwości Bena. A Ultimatrix pozwolił mu przemieniać się w ostateczne formy rozwojowe niektórych najpotężniejszych kosmitów, takich jak Dzikopysk, Pajęczarz czy też Slamfire. Samo używanie kosmicznego artefaktu nie powodowało w nim poważnych efektów ubocznych, chociaż musiał uważać na niektóre przemiany, ponieważ potrafiły zmieniać mu osobowość, przez co stawał się przykładowo bardziej agresywny czy też dowcipny, a przemiana zwana Fantomem potrafiła przyjąć nad nim całkowitą kontrolę. W większości przypadków używał obcej technologii do walki z przeciwnikami, przez co rozwinął sobie m.in. umiejętności walki wręcz, chociaż zdarzały się również sytuacje, w których wykorzystywał transformację do manipulowania innymi rasami, bądź też do porozumiewania. W zależności jaką transformację wybrał, otrzymywał również umiejętności danej rasy. Potrafił dzięki temu utwardzać swoje ciało, latać, walczyć za pomocą ognia, lodu, kwasów, czy też manipulować umysłami przeciwników. Pod tym względem posiadał pełną paletę mocy, które mógł odpowiednio dobierać podczas walki z każdym przeciwnikiem względem słabości, jakie posiadał. Ciekawym motywem był sam rozwój Bena, który walcząc z kolejnymi nowymi przeciwnikami zyskiwał również nowe mocy po tym, jak Omnitrix aktualizował swoje bazy transformacji. Dzięki temu wszedł on w posiadanie DNA m.in. obcego X, który potrafił swoją mocą niszczyć całe galaktyki. Z ciekawych gatunków mogę jeszcze wymienić Diamentogłowego, Upgrade'a czy też Inferno. Oczywiście Ben posiadał ich znacznie więcej i każdy, kto go oglądał, miał swoich faworytów. Dlatego jeśli pamiętacie, możecie napisać mi w komentarzu, która transformacja była według was najciekawsza. W trakcie wielu lat walk Ben dorastał i nie chwalił się swoimi umiejętnościami. Do momentu aż w wieku 16 lat wszyscy dowiedzieli się o tym, co robi, przez co stał się oficjalnie superbohaterem, który przez lata działalności wielokrotnie ratował cały wszechświat. Wszakże walczył z potężnymi kosmitami, spośród których możemy wymienić Vilgaxa, Gregora czy też Dagona, który swoim wyglądem przypominał Cthulhu. Podsumowując, pod względem mocy Ben górował nad większością swoich przeciwników i każde zwycięstwo rozwijało jego umiejętności, przez co stawał się jeszcze potężniejszy. W mojej ocenie w pełni sił i nosząc Ultimatrixa mógłby z łatwością miażdżyć najsilniejszych bohaterów Marvela. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!